Pewnie zastanawiasz się, dla kogo tak naprawdę jest program Mieszkanie Plus. Może wydaje Ci się, że tylko dla młodych szczęściarzy, którzy udowodnią, że spełniają kryteria programu. Wyjaśnijmy sobie kilka spraw. Po pierwsze, młodość to stan umysłu, a nie faktyczny PESEL. W tym programie wiek naprawdę nie ma znaczenia. Okej, prawie nie ma znaczenia, bo oczywiście, żeby ubiegać się o Mieszkanie Plus, trzeba być pełnoletnim. Po drugie, niektórzy twierdzą, że Mieszkanie Plus jest tylko dla rodzin oraz małżeństw. Choć są oni głównymi odbiorcami tego programu, to nie jedynymi. Skorzystać na nim mogą również osoby żyjące samotnie. Jesteś studentem, osobą starszą, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś stał się właścicielem Mieszkania Plus. No dobrze, ale w takim razie kto decyduje o tym, komu należy się Mieszkanie Plus? Sytuacja wygląda tak. W przypadku, gdy liczba zainteresowanych przekroczy liczbę dostępnych mieszkań, o pierwszeństwie zadecydują kryteria wyznaczone przez samorządy. Na przykład wielkość rodziny, obecność osoby z niepełnosprawnością w rodzinie, bycie osobą po sześćdziesiątym piątym roku życia, bycie osobą samotną, chęć zmiany miejsca zamieszkania ze względu na zatrudnienie lub rozpoczęcie nauki. A to wszystko zależy od potrzeb danego regionu. Mam nadzieję, że zachęciłem Cię do sprawdzenia swoich szans w programie Mieszkanie Plus. Po więcej informacji udaj się na stronę internetową w w w kropka mieszkanie plus kropka gov kropka p l.